Witam w kolejnym odcinku z naszym miastem Luketown, czyli Cities Skylines. Dzisiaj zbudujemy sobie nowe linie autobusowe, ponieważ jak mówiłem, jest to bardzo ważny element naszego miasta, a brakuje go od dłuższego czasu. Wypadałoby więc już zabrać się do roboty i stworzyć nowe linie autobusowe, czy też po prostu komunikacji publicznej. Nasza siedziba znajduje się nawet tutaj, zapomniałem właściwie gdzie. Tutaj jest nasza siedziba całej komunikacji. No i wiadomo, mamy metro, linie metra sobie funkcjonują, one sobie mogą funkcjonować. Mamy dodatkowo sobie tutaj linie pociągów jakichś tam zwykłych czy niezwykłych. Tak więc są sobie linie. Tutaj nie ma nic. To chyba chodzi o te zwykłe ciapciągi, tak mi się wydaje. Tak, raczej tak. No ale nas interesuje dzisiaj linia autobusowa i właśnie za nią się zabierzemy. Więc wybieramy sobie już w tym momencie tutaj ładnie o przystanki autobusowe. Gotowe. No i rozpoczniemy budowę nowych linii. Mogłyby zaczynać odtąd, bo taka możliwość istnieje. Nie wiem, czy jest to potrzebne. No ale skoro dają, to proszę bardzo. Nowa linia z pierwszym przystankiem, o tutaj krzyczą na czerwono, to może dajmy im radości trochę i postawmy tutaj jeden przystanek. I to będzie linia, no jak już widać, chyba niebieska. To się oczywiście za chwilę okaże, jeszcze kolorek możemy zawsze wybrać. I plan jest taki na tą linię. Będzie przejeżdżać przez główne miasto. Właściwie nie, zróbmy tą linię jedną z dłuższych. To będzie główna, najgłówniejsza chyba linia, jaką kiedykolwiek było tutaj można postawić. I tak, mniej więcej będziemy ją stawiać równo z przystankami tutaj metra. Więc będą sobie autobusy przejeżdżać przez główną drogę w jedną, jak i w drugą stronę, ale po drodze będą zahaczać również o tutaj i na inne strefy miasta. O, kolejne tutaj przystanki. To jest fajnie zrobione, bo tu mamy taksi, tu mamy metro, no i jest również autobus. Zobaczcie, ile tu ludzi. Patrzcie, jak to jest pięknie zrobione. Widać, ile w metrze ludzi siedzi. Wspaniałe. Widać nawet kolorem, na jaką linię metra czekają. Jeszcze bardziej wspaniałe. Po prostu rewelacja. Jestem naprawdę zadowolony, że, że mogę w taką grę grać. Ja lubię takie gry. I tak, linia będzie sobie skręcać i pojedzie sobie teraz dołem. Powiedzmy taki slalomik. Tak więc teraz się zatrzymasz tutaj. Wszyscy się cieszą, bardzo dobrze. Koło stadionu będzie, to, to stadion, no to właściwie tutaj, to to wszyscy i tak będą zadowoleni. Teraz następny przystanek tu, bo tu jest bardzo, bardzo czerwono. Następnie zatrzyma się, powiedzmy tutaj. Ludzie również się z tego powodu bardzo cieszą. Następnie tutaj, bo tu też są domy i ludzie bardzo chcieliby, żeby tutaj autobus jakiś jechał.
Teraz gdzie moglibyśmy dalej pojechać? Lepiej przez te, przez te bezdroża byłoby lepiej, w sensie bezdroża, no tutaj gdzie nie są główne drogi. Choć to też negatywnie dla ludzi, którzy tu mieszkają, bo oni woleliby, wiecie, macie, no, macie domy tutaj i w ogóle, macie tam autobus i w ogóle, ale musicie i tak po niego pójść tam, bo, bo jest daleko przystanek. No oni pewno wie, woleliby, żeby przystanek byłby bliżej. Burmistrz Luksor postara się wam to załatwić. Na początek jakoś to teraz tutaj musimy obrócić. Możemy obrócić w bardzo prosty sposób. Pojedziemy sobie tą linią tutaj. Następnie możemy pojechać, budynek płonie. A cóż to za tragedia. Następnie możemy zatrzymać się tutaj. Dalej autobus może jechać i zatrzymywać się w tym miejscu. Doskonale, tam trochę się ucieszyli. No i tradycyjnie tutaj, bo tu też ludzie by chcieli. No tutaj, bo też by chcieli. No to oczywiście i po przeciwnej stronie też będą zadowoleni prawdopodobnie. Niewiele dalej, ale będą. Gdzie dalej? No tu autobus mógłby sobie zjechać jakoś. Jakoś mógłby. Pytanie jak? Tych dróg jest bardzo dużo. I po tym podglądzie to tak nie jest wygodnie to oglądać. Tu mu chyba będzie wygodniej i chyba autobus w miarę legitnie pojedzie. Nawet nie. Niech on jedzie tu do góry. O, bo tu ludzie bardzo będą chcieli na pewno przystanki, żeby były. Nawet zobaczcie, mogłem ten przystanek pociągnąć trochę dalej, bo tu jest... Chociaż nie, dobrze go zrobiłem. Tu są te dworce chyba. Nie, tu, tu ich nie ma jeszcze. Okej. No to w takim razie teraz po tej strefie sobie pojedziemy. Tu widzę jakiś jest taksówkarski, to go sobie tutaj zarezerwujemy. Tutaj ludzie marudzą. To możemy... No dobra, niech się nie zatrzymuje tutaj w takim razie. Dobrze. Tu nie już nie musi, bo w sumie już jest, ale już niech mają. No i co? Dalej tędy. Kolejny będzie, powiedzmy, tutaj. Następny, no jedną linią jak to zrobimy, to dobrze, bo jest ograniczona liczba autobusów. Znaczy konkretna liczba autobusów jedzie po prostu przez to, przez tą całą linię. O, tu są zadowoleni również. Ja również się cieszę w takim razie. Jeżeli wy się cieszycie, to ja też się cieszę. Tu jest gdzieś droga jednokierunkowa, to my sobie z niej skorzystamy. Chociaż można byłoby, o właśnie tutaj tak zrobić. Tak, dobrze, cieszycie się, ja też się cieszę w takim razie. Tu macie metro, więc macie również przystanek autobusowy obok. Myślę, że wam się to spodoba. Kolejny przystanek tutaj, następny na przeciwnej stronie, tu. No i lecimy w dół. Czyli tutaj się zatrzyma autobus. O kurde, chyba wygraliśmy mecz. <laughs> Tak wszyscy się uradowali trochę. Dobrze. No i w dół. W dół naprzeciwko tutaj szpitala. Dalej prosto.
Tutaj niewiele ludzi potrzebuje w ogóle autobusu, no ale skoro już jest możliwość, to proszę bardzo, dam wam taką opcję. Teraz tu, następnie tutaj, dalej tu. Rewelacja. Tutaj macie kolejny przystanek, następny będzie tutaj. Chyba, nie, chyba będzie dobrze, tak mi się wydaje. Tutaj chyba nie będziemy się pchali na przemysłówkę, bo tam są dość spore korki. Więc teraz na dolną strefę tutaj miasta. To będzie tak tradycyjnie chyba, myślę. Tu jest bardzo czerwono. Postaramy się zaspokoić ich oczekiwania, ale nie obiecuję. Może tutaj. O! Jakieś obroty w tym miejscu. O, dobra, powiedzmy, że tu macie, bo tu bardzo chcecie chyba. Tu również bardzo potrzebujecie, to macie. Tu też. O, i wjechaliśmy tutaj w tą drogę. O, i to też bardzo dobrze, że tu wjechaliśmy. Dobrze, dobrze, niech tu będzie. Następny przystanek tutaj. Świetnie. Tu widzę jest taksi, tu tutaj też postawimy koło szkoły. Szkoła się będzie cieszyć, na pewno będzie się cieszyć. Po przeciwnej stronie. Kolejny przystanek, no to chyba będzie już powoli koniec linii. Nie na głównej, na głównej jak najmniej przystanków chyba wypadałoby robić. Okej. No i co? Zakończ linię w takim razie, gotowe. Linia zrobiona. Wydaje mi się, że autobusy od razu ruszą w podróż, tak mi się... Proszę bardzo, jadą z zajezdni pierwszy autobus. Pasażerowie zero na trzydzieści, szczegóły dotyczące linii. O, zobaczcie, nawet mają spisy przystanków. I tu chyba nawet jest napisane, ile ludzi czeka na tych przystankach. Nie do wiary, jeżeli to jest naprawdę rzeczywista liczba, to jestem zdziwiony. Chyba wcześniej nie było takiego spisu. Zobaczcie, nawet widać, który autobus gdzie aktualnie jest w czasie tej drogi. Toż to jest po prostu rewelacja, podoba mi się to. Ruszyły pierwsze autokary, pierwsze autobusy. Wspaniała sprawa. Dorobimy sobie jeszcze jedną linię prawdopodobnie i myślę, że te dwie chyba wystarczą. Zobaczmy sobie teraz, jak wygląda zadowolenie z komunikacji. No niewiele lepiej, bo jednak narzekają, że mogłoby być lepiej. Tu im trochę brakuje w tych miejscach, dlatego narzekają. Tak mi się zdaje. Ale to. Zobaczmy, jak to wpłynie teraz też i na korksy w mieście, bo zobaczcie, och, jak tu się pchają te autobusy, zobaczcie. To jest dramat. Mógłbym, zgadza się, porobić dwadzieścia przystanków jeden obok drugiego, ale czy to ma większy sens? No nie. W ogóle, dlaczego tak dużo autobusów jeździ? Jeden za drugim właściwie. Ile tych autobusów teraz jest w ruchu? Zdecydowanie za dużo. Ja bym zmniejszył ich ilość. Autobusy w użyciu dwadzieścia. Po co dwadzieścia autobusów na taką linię? Ta linia musiałaby być chyba jakaś hiperdługa, żeby tak bardzo autobusy tędy jeździły. Wydaje mi się, że to jest zdecydowanie za dużo. Nawet możemy w sumie tutaj budżet zmniejszyć, to nie jest problem. O, autobusy. W nocy zrobimy siedemdziesiąt procent, więc automatycznie ile busów będzie jeździć?
W sumie teraz mi nie pokaże. No ale koszta ucięliśmy bardzo mocno w nocy. W nocy busów będzie mniej, będą też kursować, ale w mniejszej ilości. Za dnia zrobimy osiemdziesiąt procent. Też trochę mniej, bo zobaczcie, jak to wygląda. No czysty jeden wielki korek. Ale to naprawdę wygląda dramatycznie. Oni próbują sobie tak po prostu wjechać. Ale tu o! Jedzie! Jedna wielka po prostu dramat. A teraz gdzie oni jadą? A, bo może oni jadą... Oni się jakoś podzielili ruchem. Albo oni tamtędy chcieli jechać, albo nie wiem co. Jak ta linia tu wygląda? Muszę na nią spojrzeć jeszcze raz. Dajcie mi tą linię. Gdzie ją się odpalało? Jest. Czemu on skręca w prawo? A nie, pojechał prosto, a tam pojechał w prawo. A obrócił. A, oni obracają do zajezdni, bo ucięliśmy koszta. Dobra. Dobrze, że nie zdążyli na główną wyjechać, bo by zrobili taką kaszanę na drodze, że szok. No niby teraz jest lepiej, jeżeli chodzi o transport publiczny, choć ludzie narzekają dalej, że mogłoby być lepiej. Postaramy się ich pocieszyć budową tutaj może... Niektórzy są zadowoleni z takiego stanu rzeczy, ale to mi się wydaje, że woleliby chyba większy ruch tutaj. Można by zrobić drugą linię, która po prostu jechałaby w drugim pasie, bo tu jest... No nie wiem, ta leci po dwóch pasach akurat w tym przypadku, bo jeszcze się wraca. No ale w tych mniejszych częściach miasta jedzie tylko w jednym kierunku. Czy to ma znaczenie? Nie, ale... Tak czy inaczej narzekają na to, że jednak za mało autobusów kursuje w tych miejscach. No ja wam nie wyczaruję lepszych warunków. Mogę oczywiście, ale... Mogę co najwyżej jeszcze zrobić tutaj łączenie, bo widzę, że taka możliwość chyba istnieje. Sprawdźmy, spróbujmy. To wtedy druga, kolejna trasa się zrodzi wtedy. Dzięki temu. O, zróbmy tutaj jakieś takie... A macie. O nie, halo, przystanki się usunęły? Nie, to był tylko żart, dobrze. O, i... A, mam pomysł, jak zrobimy. Tą drogę źle. My ją przemianujmy na tylko autobusową. Chociaż zaraz, ludzie też korzystają z tej drogi. Zawsze jakiś objazd. Nie, można zostawić. Jest z tym, o, to możemy zrobić busową. O, proszę bardzo. A to jest busowa jednokierunkowa, to nie. Ja chcę busową, bo busową, o, po prostu busowa. No i jest sobie linia autobusowa, droga busowa przejeżdżająca. Wszystko bardzo. A, halo, pan, co pan robi? To jest dla busów.
Cze- Kurde, gdzie wy jedziecie? Kto wam kazał tędy przejeżdżać? Ja wam dam. Kurde, panie, co pan robisz? Mercedes G sześćdziesiąt trzy? Co to? Co? Kolejny Mercedes W sto dwadzieścia cztery? Dlaczego pan jeździ tędy? To jest droga do autobusów, a nie dla kurde... Halo, policja! To i wy też jeździcie ten karawan? Żartujecie sobie ze mnie? O nie, nawet śmieciarka? Bez przesady. Załamałem się trochę. No nic, wydaje mi się, że chyba zakończymy sobie odcinek na tym. Myślę, że dobrym rozwiązaniem będzie zrobić wszystkie linie autobusowe od nowa na rajwidle. Poświęcimy temu dużo czasu, może zrobimy to z zapisem. Na razie wstępnie zrobiliśmy coś takiego. Drogę zostawiamy tą z busami. Jak widać, ludzie mogą przynajmniej sobie tędy przechodzić do pracy czy gdzieś tam. Ale uważam, że liczba tych autobusów jest zdecydowanie za duża. Tak więc może jeszcze na koniec utniemy troszeczkę koszta do siedemdziesięciu procent za dnia. No i myślę, że to powinno wystarczyć. Proszę Państwa, w tym odcinku to już wszystko. Bardzo dziękuję Państwu za obejrzenie. Oto całe Luktown widziane z lotu ptaka. Tak więc w tym odcinku to już wszystko. Dziękuję Państwu za obejrzenie i zapraszam do kolejnych odcinków. Tak więc cześć i czołem!